Cześć, cześć, jestem Trisza i witam Cię na moim kanale. I nie wiem co dalej. Dzisiaj niedziela, dwudziestego szóstego grudnia. E, odpoczęliśmy naprawdę bardzo, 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 ale to bardzo, bardzo mocno. Wczoraj robiliśmy nic. Cały dzień leżeliśmy tak naprawdę na kanapie, oglądaliśmy filmy, seriale. No i jeszcze w międzyczasie wychodziliśmy z psami i bardzo dużo jedliśmy. Oboje z moim Patrykiem pierwszy raz tak naprawdę, ja od dwudziestu czterech lat, a mój Patryk od dwudziestu sześciu. Pierwszy raz spędzaliśmy osobno święta bez, bez naszych rodzin. Szczerze, wydaje mi się, że oboje mieliśmy taką obawę, że jednak będziemy mocno tęsknić. Znaczy, nie powiem, tęsknota była, z tym, że no też nie aż tak wielka z tego względu, że rodzinę mamy, z którą spędzamy święta, mamy też na całe szczęście na co dzień przy sobie, więc ta rozłąka święta nie była aż tak bardzo bolesna i, i aż tak mocno odczuwalna. Spędziliśmy te kilka dni świątecznych totalnie po swojemu. E, odpoczęliśmy mega, jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi i mega pozytywnie e, naładowani. I teraz już wiem, że to nie był nasz ostatni wyjazd na święta w góry. Znaczy, nie wiem, czy na pewno nie ostatni, znaczy nie ostatni we dwoje, w sumie we czworo, bo jesteśmy tutaj z naszymi dziećmi, z, naszymi, z naszą dwójką psów, ale na pewno kiedyś tutaj jeszcze wrócimy z naszą rodziną. A u Was jak stan na jedzenie świątecznego? Bo szczerze, my pękamy totalnie, ale będziemy jeść dalej. <laughs> Ale luz, luz, od stycznia przechodzimy na dietę pudełkową, także będziemy się odchudzać. <laughs> Moim Patrykiem taki mały mm, cel noworoczny, postanowienie noworoczne, że e, kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty rok, przeznaczymy na to, żeby wyglądać e, najlepiej w swoim życiu, jak tylko możemy, żeby osiągnąć jak najlepszą formę. Co nam się uda, do czego dojdziemy, nie wiem. Nie chcę mówić hop, ale na pewno Na pewno coś będziemy robić ze sobą. A teraz ja już gotowa, wiecie, make-up zrobiony, włos ułożony, ciuchy niedzielne założone. <laughs> No i zbieramy się, jedziemy najprawdopodobniej teraz, e, chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, e, do Zakopanego, bo jesteśmy w Kościelisku, jak już e, w innym filmie mówiłam. I idziemy chodzić, spędzać czas, zwiedzać i w ogóle. Vlog najprawdopodobniej będzie, najprawdopodobniej będzie składał się z dwóch dni, e, a to z tego względu, że jutro też będziemy robić fajne rzeczy i chciałabym to po prostu połączyć. No, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Muszę się Wam pochwalić moim e, prezentem świątecznym, którym dostał, który dostałam w tym roku od Mikołaja. Chyba byłam naprawdę bardzo, bardzo grzeczna. E, I powiem Wam, że od kilku dni uczę się nowego systemu. Także hello, my dear. <laughs> Uczę się. Także Mega się cieszę, że teraz y, moje montowanie filmów nie będzie przepełnione bardzo brzydkimi słowami, bo niestety, ale przy moim starym laptopie y, montowanie jednego filmu zajmowało bardzo dużo czasu i nawet kiedy film się już renderował, i tak nie miałam pewności, czy aby na pewno się zrenderuje i będzie gotowy do wrzucenia na kanał. Także chwilo trwaj. Jeszcze wiecie co? Mam taki przekaz dla was i w sumie życzenia i świąteczne, i noworoczne. Pamiętajcie o tym, że w życiu najważniejsi jesteście wy. Nie zadowolenie drugiego człowieka, tylko i wyłącznie wy. Także wiecie, dobre uczynki, ciężka praca to są rzeczy, które zaprocentują w waszym życiu na tyle, że będziecie w stanie zostawić coś po sobie drugiemu człowiekowi. To jest coś, na czym po prostu zyska świat. I to będzie ta cząstka was, która została na tym świecie i dalej czyni dobro. I z tym was zostawiam i teraz się zbieram i jedziemy dalej świętować święta. <laughs> A i w ogóle kiedyś, kilka lat temu moja przyjaciółka ze Szczecina przyjechała do mojego rodzinnego miasta ze swoimi rodzicami i tam jej tata złożył mi życzenia, <laughs> jak byłam u jej, u jej rodziny w domu. No i na to, na jego życzenie ja mu odpowiedziałam: dziękuję, życzę świątecznych świąt. <laughs> Ma najgorsze życzenia w życiu ever, no ale, ale jest to wspominać. Dobra, ogarniamy się. Trzeba jeszcze z psiatkami wyjść, śmieci wyrzucić, bo się ich troszeczkę nazbierało. Eee, no i zamówić taksówkę. Ziomek! Ty dzisiaj będziesz ze mną meci meci?
No.
Super. Chcę przyznać przed wami, tak naprawdę, jak wyszło, jakimi wielkimi ignorantami jesteśmy. Wynajęliśmy apartament, żeby miał przepiękny widok na góry i ma naprawdę niesamowity, co już też widzieliście. Ale w sumie nie zwracaliśmy za bardzo uwagi na to nawet, na jakie góry ma widok. A jedząc tak naprawdę naszą kolację wigilijną, patrzyliśmy prosto na Giewont. Patrzcie na to. O, tutaj ta najbardziej wystająca góra to jest właśnie Giewont i tam jest nawet krzyż, który widać. Tutaj akurat na filmie nie, ale stojąc na naszym tarasie przy oknie widać naprawdę bardzo ładnie, także... Przyszliśmy do pierwszej restauracji i pocałowaliśmy klamkę, także... Stary, szukaj czegoś innego.
Szukam.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
Zimko, co?
Co?
Zimko!
Bałwan zamarza.
Ty widzisz coś w ogóle przez ten kaptur?
Widzę. Widzimy?
Ale zimno jest przeokropnie.
No.
Co chcesz tam robić?
Zagrzać się i pić.
Dalej w las, tym bardziej czuć. Polska zorza polarna.
Weszliśmy się właśnie trochę do, do knajpy zagrzać, bo jest po prostu tak zimno, że masakra. Zima w tym roku totalnie tutaj też zaskoczyła na święta aż taka, nie? Kicia?
<laughs> Nie nagrywasz mnie w ogóle.
Zimko ci?
Zimno.
Nie, to moja, tylko to moja.
It's, it's mine. It, uh, no, это моя.
Моя тоже хорошо.
<laughs>
Без проблем.
Where are you from?
From Ukraine.
Oni?
Dlatego powiedziałem, że to moja. Więc potrafisz.
A, ja myślałam, że ci...
Nie.
Okej, sorry. <clears throat> Kicia, jak się w Polsce zaczyna rozmawiać yy, po ukraińsku? Po rosyjsku. Nie po ukraińsku, sorry, po rosyjsku.
Co to zmienia? Tak samo jak i tam. Jak jest ktoś, kto rozmawia po rosyjsku albo... No, no, po ukraińsku to może nie, ale po rosyjsku, to z nim rozmawiam po rosyjsku. Nagrywasz mnie w bardzo skrzywionej wersji. No, teraz git. Wracając, to tak jak na Ukrainie. Tak jakby ktoś tam mówił po rosyjsku, więc tak samo i tutaj mówi po rosyjsku i ja z nim też mówię po rosyjsku, jak mu jest łatwiej, mi to nie przeszkadza.
Okej, teraz wyglądasz jak takie zbite dziecko.
Ja tak nie mówię.
Śliwowice?
O,
Teraz nie wyglądasz jak zbite dziecko.
tylko co?
Jak szczęśliwe dziecko.
Jak alkoholik.
Nie, jak szczęśliwe dziecko.
Żartuję. Co tak się uśmiechasz?
Popatrzę na ciebie w tym momencie.
Co?
Jak się tak skupiłaś. Puść buziaka.
Okej. Co?
Puść buziaka. A co to przyniósł mi teraz Mikołaj? I samo szczęście! Bo barszczyk mi się już skończył, także nie mam co jeść pizza. Czas wracać. <laughs> Nie?
No, nie wiedziałem, że do mnie mówisz.
Tak, do ciebie też.
Wszystko... Chuj. <laughs> Żartuję.
Dokładnie tak. E, wczoraj mieliśmy mieć bardzo produktywny dzień.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy.
Najpierw rano mieliśmy jechać na dwie trzy godzinki na stok.
A jeszcze na termy pojedziemy następnym razem.
E, I później jeszcze po południu mieliśmy skoczyć sobie na termy. No ale niestety życie powiedziało nam trochę inaczej i uznaliśmy, że jednak chcemy się wygenerować.
Sami, sami sobie powiedzieliśmy <laughs> trochę inaczej.
No sami sobie powiedzieliśmy, no, no ale, ale. I zostaliśmy w domu, żeby sobie odpocząć. To chyba też nam było potrzebne. Czemu tutaj każę ci zawrócić?
No bo cały czas mi każe zawracać, bo tam jest wolniej o dziesięć minut tamtą drogą.
Aha, dobra. Eee, także tak. Dobiegł końca nasz tydzień w górach. Było fajnie.
No, leciało jak weekend, szczerze mówiąc.
No. Zregenerowaliśmy się chyba bardzo, nie?
Się okaże.
Ale szczerze ci powiem, że mogłabym jeszcze tak zostać do Sylwestra.
No dobrze.
No, w sumie tak, nie wynudziłem się za bardzo.
No. Ale to nic, za niedługo... Za, za niedługo. <laughs> Ale to nic, za niedługo znowu wracamy, tylko że już na bardziej aktywny wypoczynek, także a już się nie mogę doczekać. Jedzonko! Nie lubię maka, ale jestem bardzo głodna, więc zjem go. Ale to będzie najprawdopodobniej już dzisiaj mój ostatni posiłek, także bilans kaloryczny nawet zachowany. Chociaż i tak totalnie sądzę, że po nowym roku razem we dwoje staniemy się jednym wielkim fast foodem.
Życie. Tłuste.
Ale po Trzech Króli, po szóstym
Życie tłuste jak biskup.
e, po szóstego stycznia już idziemy na milion procent na pudełka, tak?
Będziemy kartony jeść.
Ale przechodzimy.
Czy mieszkać?
Różnie może być. Trzeba schudnąć kicia. Trzeba.
Dieta płynna. Mieliśmy teraz, to nie pomogło za bardzo.
Nie.
Dzień dobry. Będzie Mac zestaw powiększony z y, McWrapem Crispy Chicken.
Frytki kola zostawia?
Frytki i Fanta.
Tak.
McChicken.
McChicken.
Sałatka z kurczakiem. Premium.
Sałatka z kurczakiem premium.
Jakie sosy?
Cola zero i zakręcone frytki.
Yy, sosy winegret.
E, tak.
Sosy winegret.
Tak.
Cola zero i frytki zakręcone.
Kola zero średnia?
Cola zero średnia, no.
Jaki sos do frytek?
Sos jaki chcesz do frytek?
Czosnkowy.
Czosnkowy.
I coś jeszcze będzie?
I Twix Cafe Latte.
Zamówienie na ekranie się zgadza?
Mm, tak, dokładnie tak.
Proszę?
Tak, zgadza się.
Mhm, zapraszam dalej, dziękuję.
Będziemy na to czekać trzy dni.
Może nie, ale to poszło szybciej.
Zobaczymy. Przyszło jedzonko! Jezu, jestem tak głodna, że masakra.
Taki jest ten.
Mój święty Mikołaj dla mojego męża nie dojechał w porę, więc teraz jak już wróciliśmy,
To nie fuj, jak...
Mhm.
Strasznie jej daje z ksiochy.
czas odpakować. Jomek się teraz będzie bawił w Lego dla dorosłych, tak?
No, trochę mi chyba zejdzie.
Tu masz zajęcie na wieczór, a ja pójdę spać.
Mhm.
A zadowolony?
Oczywiście.
Tak?
Sam sobie wybrałem prawie. <laughs> Prawie.
Hmm. Działa, bo w smarcie jedziesz.
No, ale czekaj, muszę sobie furę zmienić, tylko jak?
<laughs> No tak jak na padzie.
No właśnie, muszę obczaić.
Ale mesiem jechałeś, co ty zrobiłeś?
Czym? Mazdą starą chyba jechałem.
A to nie był meś?
R X siedem.
A.
Ładna oczywiście, ale jeszcze R-Type. A ja sobie wezmę... Co bym sobie wziął? A muszę ustawienia zmienić całkiem. Ja totalnie <laughs> na padzie byłem w chuj lepszy.
Nie klnij tak.
No muszę sobie czyścić po fotel.
I co, fajnie?
Zajebiście.
Z...
Będę miał teraz...
Prze- przejechałeś teraz cztery godziny w samochodzie i znowu się w samochód przesiadłeś?
No to, to inaczej było.
Dzisiaj mamy Sylwester, a właściwie wtedy, kiedy wy to, yy, znaczy wtedy, kiedy ja zaczynam to nagrywać, jest dzień przed Sylwestrem, Sylwestrem, dokładnie wieczór, godzina dwudziesta zero dwa. <laughs> E, I zaczynamy przygotowanie do Sylwestra. Ja dzisiaj gotuję, mój stary dzisiaj też gotuje i w ogóle gotujemy, ogarniamy wszystko, pieczesz.
Ja nie gotuję. Dokładnie. Bake, bake.
No to on nie gotuje, on piecze, ja, ja gotuję. Dzisiaj ten dzień chyba totalnie późno skończymy. Co sądzisz?
Zobaczymy. I tak zawsze kończymy późno, więc...
Wcześniej niż o pierwszej raczej nie pójdziemy spać. Pierwsza, druga.
No i normalnie, znaczy się.
Aha. Taki mamy klimat. Co ja dzisiaj robię? To tak, barszcz, e, nie, <laughs> kompot suszek e, jest już prawie gotowy.
Barszcz też.
E, co jeszcze?
Barszcz też mówiłaś.
Barszcz, no gotuję, tylko na razie robi mi się wędzonka, także tego też drugi raz nie będę wam pokazywać. Będę dzisiaj robić smalczyk z jabłka, z, jab, z jabłkami, z jabłkiem. Eee, przestań. Śledzie w... Tak, pięć. <laughs> Cztery. Eee, śledzie w czym?
W marmoladzie. W zalewie.
W musztardzie. O Jezu, one są przepyszne, ale mam nadzieję, że teraz też mi wejdą tak dobre, bo kupiłam teraz inne śledzie niż zazwyczaj. Takie konkretnie, jakie są w przepisie i się zawiodłam i chyba nie, nie będzie aż tak dobrze smakować. No ale nie wiem, zobaczymy. Na razie mi się tutaj um, namaczają.
Nienawidzę tego robić. Się tak klei. Mąki najebałem tylko. No, a przynajmniej jakiś sposób mam wypracowany. Mhm.
Kurde.
I teraz trzeba to ładnie poskładać. <laughs>
Tak, jak Lego.
Uuu. A co to za biały proszek? <laughs> To trochę dużo.
Dlatego do kosza wyrzucę.
A tu jest najlepsza rzecz na świecie. Mniam, mniam. A teraz najlepsza rzecz na świecie. Przyznać się, kto też tak robił. Czyli wyjadanie resztek masy prosto z naczynia. <laughs> No Jezus Maria, kocham. Jak smakuje? Ja już wiem, jak smakuje. <laughs> Udaję. Mmm. Poezja. <laughs> Dziękuję.
Tego.
Co ci tu wyszło?
O, nagrywasz najlepszą część.
Tak.
Spoko.
Powiedz cześć widzowie.
Cześć widzowi.
Co ty jesteś taki tutaj uwalony?
Czym?
Masą.
A bo trochę próbowałem. Żeby dobre było. Teraz trzeba to obsypać tym, czyli...
To tym.
Tak, dokładnie. Tort posypką, która jest zrobiona z jednego spodu.
Mhm. To dajesz.
Ten tort nie nadaje się na YouTube'a, bo on nie wygląda. Ten tort smakuje. Po prostu.
Powiedz to jeszcze raz z taką miną, jak to powiedziałeś przed chwilą, proszę.
Nie da się tego powtórzyć, bo to było naturalne.
To jest złoto. No spróbuj.
To serio. Yy, co ja chciałem?
Nie wiem.
Zapomniałem. Dobra, nieważne.
Stary ogarnia dalej. E, a nas, w sumie to jego, <laughs> poratowała sąsiadka, bo o dwudziestej drugiej przypomniał sobie, że nie ma już papieru do pieczenia.
Nie przypomniałem, tylko nie wiedziałem.
No to o takich rzeczach się myśli, kicie, jak się piecze.
Kupił. Byłem pewny, że jest, zawsze było. Teraz będę myślał.
Mm.
Już się nauczyłem.
Jak żona zadba, to jest.
Tak.
I patrzcie na to skupienie.
No bo... Jak mam mieć teraz? Jak nigdy zawsze zostaje.
Oj tam, to i tak się wszystko wchłonie trochę i...
Ja wiem, jedna masa na... No.
On nie wygląda, ale smakuje. Już powtarzam się chyba. Kurwa.
Co zrobiłeś?
Chciałem coś ściągnąć i zjeść i mi wpadło do wody.
O nie. A tak już na drugi dzień wygląda skończony torcik.
On nie wygląda.
A nie wygląda, ale jest przepyszny. Jestem z ciebie dumna. Mi by się nie chciało tego robić.
Ja z siebie, z siebie też.
A jeszcze przepięknie wyrośnięte ciasto. Jaram się. Słuchajcie, patrzcie i nie wierzę. Pierwszy raz jestem gotowa prawie ze wszystkim na czas. I z sobą też. I czekam na gości. A imprezę dzisiaj mamy tematyczną, jest pod hasłem Seba i Karyna, także każdy się dzisiaj przebiera za Sebę i Karyna. <laughs> I Karyna? I Karyny! I Karynę. Ja pierdzielę. Za Sebę i Karynę. <laughs> Także ja też mam tutaj Adidaska tutaj, Adidaska tutaj, no i szmula jak się patrzy. Look at this, patrzcie na to. Wystarczająco? <laughs> Nie wiem. Ale patrzcie, muszę wam się jeszcze pochwalić. Wytworzyłam dzisiaj w kuchni, bo jestem z siebie niesamowicie dumna. Pierwsza rzecz to jest coś takiego. Jest to chlebek pieczony. Gorące? Znaczy nawet nie bardzo. E, pieczony chlebek z serem w kształcie choinki. On tak średnio przypomina choinkę, ale przynajmniej e, mam nadzieję, że będzie smaczny. I to jeszcze nie wygląda, ale będzie. Chlebek ziołowy do odrywania. Moi goście zawsze za tym przepadają i kochają do mnie przychodzić, kiedy to tylko mam. E, także mam nadzieję, że się uda. I co? Ktoś jeszcze przyniesie jakieś sałatki, coś tam. Nie mam pojęcia, gdzie my to postawimy na stole. I najważniejsza rzecz. Borszczyk! Grzeje się. Łóżka jeszcze będzie trzeba ugotować. No i super. A wam chciałabym życzyć szczęśliwego nowego roku. Serdecznie witamy gości!
Siema kurwa.
Co jest, kurwa?
To jest kurwa mordy.
Mieliśmy kontrolę, kurwa.
Siemano.
Siema.
Siema.
Siema, Sebix jestem, siema.
Ja również.
Hello. Siema, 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 Sebix.
Hejka.
Siema, Seba.
Jak jest?
No cześć.
Cześć, hejka, cześć,
Flarek ode mnie, co?
Poznawajcie się.
Sebix.
Grzmotylda, miło mi.
Sebix, cześć.
Też masz pomalowane. Mikso. Seba Mikso. A ty nagrywasz! Ja nagrywasz!
Nie, że mnie, nie, że mnie, że mnie.
Trzeba wstać, nie?
Aha. A już masz przemowę?
Sto lat.
A w styczniu urodzony, no stać, ma stać, ma stać. Kieliszek swój do ręki wziąć.
Ja żartowałem.
Oto do maja poczeka.
Dobra, przechodzimy teraz do...
Jestem z kwietnia.
Do meritum.
No to wstawaj, bo ja też.
Cicho!
Słuchajcie.
Jestem starszy.
Chciałabym teraz wznieść toast za wszystkie piękne szmule przy tym stoliku.
Dawaj ziom.
A kto?
Brawo! Brawo!
Dobra, niech sobie piją, to niech sobie piją.
Brawo.
Ale to wszyscy mają właśnie.
No właśnie.
Tak!
Za nas!
Nie, bo to szmule!
Za nas! Za nas pijemy!
Jak? Co ja szmula?
Za
A za szmulę, dobra, to ja za szmulę wypiję, no.
Za szmule?
No wstawaj i pij!